Zombie Apocalypse.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o najmniejszej rasie w zagrodzie Elki kurek. U mnie to są srebrytki. Widzicie Państwo, ja posiadam złote. Srebrytki są typowo ozdobnymi kurkami, bo są bardzo malutkie. Kogucik waży około 600 gram, a kurka minimalnie mniej, od 500 do 550 gram. Ich cechy to skrócone plecy, widzicie Państwo, wydatna klatka piersiowa, są troszkę wystraszone. Skrzydła u tej rasy kurek kierowane są w dół, ale u moich tak zbytnio nie widać, ponieważ, chociaż widać troszkę, ponieważ mają lotki obcięte, bo przeskakiwały przez płot. <laughs> Trochę wystraszone. I z tymi cechami powyższymi mają taki bardzo dostojny wygląd. Wyróżniamy dwie odmiany srebrytek. Złote, tak jak ja właśnie mam, i srebrne. Obydwie odmiany charakteryzuje ten sam wygląd. Są to bardzo miłe kureczki. Każde pióro srebrytek ma czarną, dokładnie zarysowaną obwódkę na końcu. Widzicie Państwo, i przybliżę Wam może. Widać te czarne obwódki na piórach. Szyja srebrytek, zarówno u kurek, jak i u koguta, lekko jest wygięta do tyłu. Pióra głowy, pióra od głowy do szyi równo ułożone.
I to by było na tyle mniej więcej szczegółów tej rasy kurek. Tak samo i grzebyczek. Zobaczcie Państwo, u srebrytek jest taki szpiczasty z tyłu, z takimi różyczkami. Dobrze. Niedzielny poranek chmurny. Zobaczcie, mrzawka pada. Siwcia sobie obchód robi poranny. Kwiaty, żonkile już coraz bardziej kwitną. Krzewy też. No, pochmurny poranek. Idziemy zobaczyć jeszcze do młodzieży. Mają się dobrze, troszkę zmoknięte. Chociaż tu i tak tak zbytnio nie pada, bo jest siatka, ale no zawsze coś jeszcze. Młodzież rośnie jak na drożdżach. <laughs> Chowają się. Jeden z widzów zaproponował mi, żebym nazwała tak samo kurki. Dała im imiona. Tej młodzieży, no bo to będzie na pewno u mnie. Już nazwałam go Dziubek, ponieważ ma dziubek taki krzywy, ale jest taki słodki, fajny. Także na pewno będzie Dziubek. A tak to może na sam początek byśmy nazwali najwyżej kurki ozdobne. Co wy na to? Może zaczniemy od kochinów. No i te właśnie srebrytki. Kogucik i kurka. Dobrze. Pozwólcie Państwo, że najpierw wypuszczę moje zwierzaki, bo już są na pewno głodne. O, cała czelada powychodziła. Dam je na trawę trochę, bo gąski chcą na pewno trawki. O, <laughs> Wszystko spragnione trawy. No, tej prawdziwej wiosny jeszcze takiej nie widać. No ale co zrobić? Trzeba się z tym pogodzić. To co Państwo sądzicie? Na razie srebrytki byśmy nazwali, z tego kogucika i kurkę. I jakie imiona Państwo proponujecie? Napiszcie w komentarzach. No i kochiny. Jest tu jeden czarny kogut. Są dwie kurki czarne. Jedna taka siwo niebieska, coś takiego, taki siwy kolor, ruda. Dajcie w komentarzach, które, i zobaczymy, może się te imiona sprawdzą. Jest czarna, będzie chyba do gniazda szła. Także zapraszam Was, bo imię ma tylko Balbinka, co niektórzy widzowie mówią, że słynna jest tylko Balbina, a inne kurki nie. Także na razie, jakby Wam to pasowało, to na razie srebrytki, kogucik i kurka, jak będą się nazywać, i kochiny. Dajcie znać w komentarzach. Dobrze, idziemy do najmłodszych, bo są też na pewno głodne. Dzisiaj ta pogoda to jest straszna. W ogóle cały tydzień był taki kurczak se łazi. Zapalę światło, żeby było widniej. O tak. Już. Damy jajeczko. Kurczaczki sobie chodzą. Damy jajeczko, bo już pisklaki są głodne. Mamusia będzie je wołać. O, <laughs> jakie głodne. Chwileczki rosną jak na drożdżach. To dobrze. O, tak to położę. O, zobaczcie Państwo. U jednej Oj, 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 no jaka głodna, jaka zwaliła pojemnik. No, mać. O tak. Mać. Jedzą. Jakie czuperki, sileczki mają, co niektóre, proszę zobaczyć. A jeszcze coś. Te, co były większe, te kochiny, dałam tutaj na dół, widzicie Państwo? Musiałam tak zrobić, bo potrzebowaliśmy więcej miejsca na drugą kwokę. Zobaczcie, co mi się zaś wykluło. No chodź, chodź. No chodź, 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 chodź. Pokaż Państwu. Zobaczcie Państwo. Następne jarzębiaki. Jakie czuperki. Są tu 4 sileczki, 4 zwykłe kurczaczki, nioski i 2 kochiny od męża. Wczoraj mi się wykluło. Będą jeść może. O. Mama będzie je wołać. O, widzicie Państwo? Ma ich 10, ta ostatnia, szósta. Oczywiście kawa zbożowa z witaminami w takim pojemniku, poidełku, co na butelkę nakręcane. Jak sileczka je, jajeczko. Dobrze. I zostały jeszcze te trochę starsze. Na dole damy im. O, zobaczcie, rosną jak na drożdżach. No już. Czekaj. Proszę, proszę. Jest. Jedzą. Są non-stop nienajedzone. Ale to dobrze świadczy o tym, że są zdrowe i zdrowo się rozwijają.
Te też, popatrzcie się, jakie wory mają napchane. Między tą kwoką a tą jest tydzień czasu różnicy. To są maleństwa, dopiero wczoraj wyklute, także. Dobrze. I co jeszcze? Zaś mi siadła następna sileczka jeszcze. To już będzie druga kwoka. Muszę tak robić, bo koguty wchodziły do niej i chciały z nią, po prostu przeszkadzały jej w siedzeniu. Ten rudo-siwy kogut jest. Chodź, chodź, chodź. To jest ta USA. No chodź, pojedz se. Załatwi się. Tutaj ma 6 jajek zwykłych i siódme jajeczko od tej ostatniej sileczki europejskiej. No i siadła mi ta USA. Brudasek mój kochany. Je. Napije się. Poje. I pójdzie dalej siedzieć. Będę musiała zaś jej siatkę dać, bo żeby koguty dwa, bo zanim się kurnik nowy wybuduje, to na razie pogoda nie pozwala. To dobrze, niech ona sobie tam je. Zobaczymy tutaj jeszcze. Te już najedzone, minimalnie większe. Mam nadzieję, że Państwo to widzą, bo światła nie mam zapalonego. I tu maleństwa, i tu wszędzie jest. Te oczywiście za chwilę już skończą jeść. No i oczywiście jeszcze kurki już jajka chyba chcą znosić. Oczywiście gąska.
Siedzi dalej na tych przeklejeczkach. To jest ta biała gąska, bo jeden widz się mnie pytał, a gdzie jest biała gęś? To proszę, pokazuję ją. Drugi raz chce zostać mamusią. Chyba dobrze się czuje w tej roli. Białe gęsi chyba bardziej siadają niż kubańska, czy... No ale to dobrze, to super. Idziemy zobaczyć jeszcze do kurek. Także jakbyście Państwo byli zainteresowani imionami na razie u ozdobnych kurek, to dajcie znać. Napiszcie w komentarzu, które kochiny, która i jakby się nazywali i oczywiście srebrytki. To mi już szkody zaczynają robić w ogródku. Jakby miał się nazywać kogutek i kureczka. Gęsior prowadzi swoje panny plus Balbinę. Zobaczcie, jaka wielka już. <laughs> Czeladka gąsek plus kaczor czubaty też idzie. Siwciu, no co, no chodź, kochani. Oj, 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 jakaś ty mokra. Oj, zmoknięta, no do pani przyszłaś. Do pani. Pokaż się widzą też, tak. A jakaś ty brudna. Dobrze. Ja będę się żegnać z Państwem w tym odcinku i zapraszam na kolejny odcinek.